Bo natężenie to jest siła elektryczna przez ładunek, więc z tego, z tego natężenie to będzie, znaczy natężenie to jest siła elektryczna przez ładunek, no to siła elektryczna to jest ładunek razy natężenie. Ładunek ulega skróceniu i z tego akurat wcześniej obliczaliśmy prędkość, a teraz a już znamy tą prędkość i znamy natężenie, no to obliczamy indukcję B. Wstawiam wartości, wychodzi dziesięć do minus trzeciej Tesli. Tesli. No to dyskusja jednostek jeszcze, bo tu mamy tak volt na metr i przez metr na sekundę, no to mamy, przepisałem volt na metr przez metr na sekundę, dzielenie przez ułamek to jest mnożenie przez odwrotność, więc to jest znaczy volt razy sekunda przez metr do kwadratu. Teraz tu zatrzymałem się i teraz próbuję rozpisać Teslę i, i te, Teslę doprowadzić do tej postaci. Więc Tesla to jest Newton przez kulomb razy metr na sekundę, potem pomnożyłem, chciałem mieć tu Joula, bo Joule przez Coulomb to jest volt, a tu mam volt, więc pomnożę ten Newton przez metr, żeby mieć Joula, bo Newton razy metr to jest Joule, ale muszę pomnożyć również mianownik przez metr, metr wtedy, tak? Mnożę, żeby to jest przez jedynkę pomnożyłem, zapisano metr na metr. Tu mamy wtedy Joule, a ten metr dołączam do tego, do metra, czy będzie metr kwadrat. No i Joule przez Coulomb, tu, więc mam tu właściwie ten Coulomb mogę do, pod Joula napisać w liczniku, a Joule przez Coulomb to jest volt. Volt, ta sekunda przychodzi do licznika, no i metr kwadrat. No i widzimy, że to i to to jest to samo, czyli, czyli to, co tu mamy, to jest po prostu Tesla, więc rzeczywiście to jest Tesla. No i druga część zadania teraz. Pierwsza część to właśnie y, dowiemy się, y, który z tych promieni y, jest, y, jest większy, czy dla tej cząstki o większej masie, czy dla tego jonu o większej masie, czy dla jonu o mniejszej masie. No to wyprowadźmy wzór na promień okręgu cząstki naładowanej poruszającej się w jednorodnym polu magnetycznym. Więc na razie bez, bez indeksów. Więc mamy tak, więc porównujemy tak jak wcześniej, a tu idziemy, to jest z indeksami jednak, no bo tu jest, oznaczyliśmy tą siłę F, F, siłę F M, to jest F M siła magnetyczna, F M siła magnetyczna, ale to jest prim, ponieważ jest B prim, więc jakoś trzeba tak oznaczyć, żeby, żeby łatwo było rozpoznać, o co nam tu chodzi i do czego to dotyczy. B prim, no to będzie F prim. Jakby było B, B, B dwa, to byłoby F dwa, F M dwa na przykład, tak? Tak jak wcześniej robiłem. A tu jest F B prim, musimy się dostosować do ich oznaczeń, to, to żeby było jakaś tak zgodność oznaczeń, będzie F, F M z primem. Więc porównujemy, że właśnie ta siła magnetyczna pełni rolę siły dośrodkowej, no to więc siła magnetyczna, ta F M prime równa się sile dośrodkowej, to jest ta sama siła inaczej zapisana, a nie, że, nie, nie, że dwie siły działają. Już wzór na siłę magnetyczną, no to podobnie jak tu ten sinus, sinus uległby redukcji, był do jedynki, więc już od razu piszę ten wzór Q razy V razy B, tylko inne B będzie razy wzór na siłę magnetyczną, równa się si-, sile dośrodkowej, przepraszam, czy M V kwadrat przez R. I z tego obliczamy promień okręgu. To będzie masa To, to V się częściowo skróci, będzie M razy V przez Q razy y, wartość indukcji właśnie pola. I teraz zobaczmy. Y, napiszmy ten wzór dla, dla y, tej, tego jonu cięższego, czy, czy o liczbie masowej osiemnaście. Będzie M osiemnaście, prędkość obu cząstek jest taka sama, ładunek jest taki sam, bo jest ładunek elementarny dodatni, bo jest pozbawiony jonizacją jednego elektronu i indukcja jest ta sama, tak? Więc jedyna w tym wzorze na promień, i podobnie ten promień dla te, tego drugiego izotopu, różnica tylko jest w masie. Widzimy, że im większa masa, tym większy promień. Czy ma, promień do tej masy jest wprost proporcjonalny. Tak samo to, więc, więc y, masa ta, tego jonu o liczbie masowej osiemnaście jest większa niż masa jonu o liczbie masowej szesnaście i z tego wynika, że promień tego jonu, dla jonu cięższego jest y, większy niż promień dla tego jonu lżejszego, znaczy o mniejszej masie, no tak, tak w, w tym sensie to mówimy. No i teraz to nasze x, to nasze x to jest różnica średnic tych, tych okręgów, czyli bo odtąd dotąd to jest średnica, czyli dwa R osiemnaście, a odtąd dotąd to jest średnica tego y, y, okręgu, po którym się ten jon y, liczby masowej szesnaście porusza, czy to jest dwa razy R szesnaście, czyli nasze x, nasze x to jest różnica średnic, więc dwa promienie te, dla tego cięższego jonu i minus dwa promienie okręgu, po którym się porusza ten lżejszy jon. I te, te z tego obliczymy sobie, R, przez dwa podzielimy te, te obie strony równania, otrzymamy, że różnica tych promieni to jest x przez dwa. No i teraz w miejsce tych promieni wstawiamy teraz te, te wielkości, wstawiamy. No to możemy, już wspólny mianownik jest, można wyłączyć z licznika, wtedy w liczniku będzie różnica takich wyrażeń, wyłączymy prędkość przed nawias, czy za nawias, za nawias niech będzie. O. Nawet chyba tu pokażę, żeby to była ciągłość jakaś. O. Czyli miano, wspólny mianownik już był, tak? Wyłączamy z licznika to V za nawias, w, licz, w nawiasie mamy różnicę mas tych jonów. No i właśnie my oznaczyliśmy ten stosunek tych dwóch mas M osiemnaście przez M szesnaście jako K i będziemy się tą, tym K posługiwać, dopiero do końcowego wzoru wstawimy w miejsce K wartość liczbową, czyli to osiemnaście przez szesnaście. I teraz co? Mamy równanie, właściwie dwa równania mamy. Jedno równanie i drugie równanie. I każą nam obliczyć masę tego jonu i masę tego jonu. No to dwa równania, dwie niewiadome. No to właściwie, jeżeli chodzi o fizykę, to już się wszystko skończyło. Wystarczy metodą podstawiania pozbyć się jednej niewiadomej, obliczyć drugą i potem wrócić do tej pierwszej. Więc w takim razie tu łatwiej nam jest to M osiemnaście, więc obliczamy z tego prostszego równania M osiemnaście.
To będzie K razy M szesnaście. Wstawiamy M osiemnaście tu. Już będziemy mieć równanie z jedną niewiadomą, ale dwa razy występuje. Wyłączamy tą niewiadomą za, przed nawias. Wyłączyłem. W nawiasie będzie, będzie to nasze K minus jeden i przekształcamy wzór, obliczamy M, M szesnaście. No to przekształcamy Q, Q razy B, B prim do licznika przechodzi, to K minus jeden razy V do mianownika dochodzi, dwójka jak była, tak, tak jest. Wstawiam wartości liczbowe. Jak wstawicie, wychodzi tam dwadzieścia sześć przecinek pięćdziesiąt siedem razy dziesięć do minus dwudziestej siódmej kilograma. Kilograma. No i teraz jak obliczyć tą masę, masę. Aha, no to jeszcze, żeby ułatwić sobie obliczenia, to już tu wcześniej to k minus jeden obliczyłem. To, to jest k minus jeden, to jest osiemnaście szesnastych minus jeden, wspólny mianownik jest szesnaście, to będzie dwa przez szesnaście, czyli, czyli jeden przez osiem. I tu właściwie wstawiam jeden, zamiast k minus jeden, jedna ósma. Czasami tak to łatwiej, jak coś, coś się wcześniej obliczy. No i teraz oczywiście ta masa M osiemnaście, no to tu mamy, to jest k razy M szesnaście, no to jest k razy M szesnaście. No wstawimy tą, to k do tego wzoru, żeby mieć ten wzór na, na wielkość tą poszukiwaną, wyrażoną przez literki początkowe, tylko te, które są w danych. Więc wstawiamy, tak, tu tylko k się pojawia w tym wzorze w liczniku. Ale oczywiście nie będziemy wstawiać wartości liczbowych tu wszędzie, bo my tą wartość już znamy. To będzie k razy ta wartość obliczona, czyli, czyli k to jest osiemnaście szesnastych razy ta wartość, tak? Ale wzór przynajmniej podaliśmy przez te symbole początkowe z danych początkowych. I jak się pomnoży, to otrzymamy około dwadzieścia dziewięć przecinek osiemdziesiąt dziewięć razy dziesięć do minus dwudziestej siódmej kilograma. Dyskusja jednostek, to zarówno no tu, gdzie metr razy kulomb razy Tesla przez metr na sekundę. No to metr razy kulomb razy Tesla yy, przez metr na sekundę. No ja tu piszę, że kilogram, no bo to masa powinna w kilogramach się wyrazić. A teraz sprawdźmy, czy rzeczywiście tak, tak jest. No to metr razy kulomb nie zmieniam, tylko Teslę rozpisuję jako newton przez kulomb razy metr na sekundę. Kulomby się skracają. Ten metr do, tu dopiszę tu do licznika do, do tego newtona. No metr jest metr przez jeden, czyli tu newton, obok newtona może być. A jak dzielimy przez metr na sekundę, to jest mnożymy przez odwrotność, czyli razy jeden przez metr na sekundę. Czyli w mianowniku jest jeszcze raz metr na sekundę, będzie metr kwadrat przez sekundę kwadrat. No i teraz y, mamy, co to jeszcze zrobię? Aha, ten metr, metr się skraca z metrem, czyli kwadrat z metrem. Zostało nam tylko newton, sekunda kwadrat przychodzi do licznika, to dzielenie przez ułamek jest mnożenie przez odwrotność. Więc sekunda kwadrat do licznika dochodzi, metr się skraca z tu kwadratem, więc będzie newton, sekunda kwadrat przez metr. No i rozpisujemy newton kilogram, jednostka masy, czy kilogram, razy jednostka przyspieszenia metr na sekundę do kwadratu, raz jeszcze sekunda kwadrat i przez metr. Skracają się metry, skracają sekundy kwadrat, zostaje kilogram.
I zadanie to pierwsze jest rozwiązane. Nie jest łatwe, ale to, to prawie trzeba, to prawie że na pamięć trzeba zdać, to ze zrozumieniem na pamięć, bo coś takiego już tam gdzieś się gdzieś pojawiało. Już to nie pierwszy raz się z tym spotkałem. I jeszcze jedno zadanie zrobimy, to, które właściwie już mogło być na tej le lekcji o indukcji elektromagnetycznej, ale tam ta lekcja byłaby się przedłużyła, więc akurat tu dołączę do, do tej lekcji, bo byłaby ta za krótka. I prostoliniowy przewodnik, prostoliniowy przewodnik o długości L równa się pięć centymetrów obraca się z częstotliwością F równa się trzy herce wokół osi pionowej w jednorodnym polu magnetycznym o indukcji B równa się dwie dziesiąte Tesli. Oblicz wartość napięcia indukowanego między końcami przewodnika i jeszcze jest pytanie, który koniec przewodnika będzie miał większy potencjał. Bo jakie jest napięcie? To jest różnica potencjałów, więc, więc któryś potencjał musi być większy, a któryś mniejszy. I dane. I zaraz będzie tu rysunek. Długość przewodnika to jest pięć centymetrów, czyli pięć setnych metra. Częstotliwość trzy herce, indukcja dwie dziesiąte Tesli. No i jaka jest idea rozwiązania? Tak jak mówiłem, to że to zadanie mogło być y, w, przy tych zadaniach ze zjawiska indukcji y, elektromagnetycznej. Po tym właśnie jak ten wzór wypowiedzieliśmy, siła elektromotoryczna indukcji elektromagnetycznej to jest, tam było minus delta phi b przez delta t. A tu w zadaniach bierzemy wartość bezwzględną. Ten minus tu nie ma żadnego znaczenia. Jak mówiłem wcześniej, ten minus tam się pojawił tylko dlatego, że wybraliśmy wektor, zwrot wektora powierzchni, w ten, który jest zawsze prostopadły do powierzchni, w ten sposób, żeby tworzył z wektorem indukcji jak najmniejszy kąt. I tylko z tego ten minus tam wynika, a tam czasami się interpretuje, że to chodzi o przeszkadzanie, ale wcale nie, akurat to przeszkadzanie z czegoś innego wynika. No w takim razie nasz plan działania jest taki, że to napięcie, jakie, o właśnie, to jest ten nasz pręt, on się obraca, obraca w tej płaszczyźnie kartki wokół tego, tu jest oś obrotu i on się obraca tak, ten pręt, i ten pole magnetyczne, indukcja tego pola jest skierowana prostopadle do kartki, tak, tak zajmij, przyjmijmy, że tak, taki zwrot indukcji. I w, jest to pole jednorodne i teraz ten pręt jak gdyby zak, zakreśla pewne pole, czyli prze, przebija, znaczy przez to pole zakreślone przez, przez ten pręt przechodzi coraz więcej linii pola. Czyli, czyli w czasie zwiększa się strumień indukcji magnetycznej przechodzący przez to pole zakreślone przez ten obracający się, obracający się pręt. No i my właśnie próbujemy wykorzystać ten wzór, że to napięcie, właśnie, bo jak Z, w, w związku ze zmianą strumienia indukcji magnetycznej w przewodniku pojawi się siła elektromotoryczna. Jeżeli ten przewodnik jest zamknięty, to dzięki tej sile elektromotorycznej zacznie płynąć prąd, bo pojawienie się siły elektromotorycznej w przewodniku to jest tak, jakby w tym przewodniku pojawiła się, pojawiło się źródło napięcia. Ale jeżeli teraz ten przewodnik, końce tego przewodnika nie są połączone ze sobą na zewnątrz, no to powstaje tam siła elektromotoryczna, ale nie płynie prąd i ta siła elektromotoryczna objawia się wystąpieniem różnicy potencjałów na końcu przewodnika. Ale oblicza się tą siłę elektromotoryczną w ten sam sposób, jak jakby ten obwód był zamknięty, czyli tak jakby ten punkt był połączony z tym punktem. Na przykład tu gdzieś tam wysoko. Dalej już to wykazałem, wykazałem wcześniej. W przypadku tej poprzeczki przesuwającej się wzdłuż w jednorodnym polu magnetycznym, wzdłuż metalowych szyn i okazało się, że czy te szyny tam są, czy te, tych szyn tam nie ma, to w tej poprzeczce pojawia się siła elektromotoryczna i tak samo jest obliczana, jak jakby te szyny były, jakby ten układ, znaczy obwód był zamknięty. Wystarczy obliczyć, obliczyć zmianę strumienia przechodzącego przez powierzchnię zakreśloną przez ten poruszający się przewodnik, czy u nas to będzie ta powierzchnia tego wycinka koła, tak, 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 i podzielić przez czas, którym, którym ta powierzchnia została, yy, znaczy trzeba, inaczej, trzeba jeszcze raz, trzeba podzielić yy, zmianę strumienia albo strumień, który przechodzi przez powierzchnię zakreśloną przez strumień, strumień indukcji magnetycznej oczywiście, yy, przechodzący przez powierzchnię zakreśloną przez ten yy, przewodnik i podzielić przez czas, którym yy, to nastąpiło. No to plan mamy. Najpierw musimy liczyć to delta phi b, czy zmiana, y, zmianę strumienia, przechodzący, czy strumień przechodzący przez tą zakreśloną powierzchnię i podzielić przez czas. I tu jest, no, może powinienem jakoś to inaczej oznaczyć, bo najczęściej się kąt oznacza albo zmianę kąta, albo kąt symbolem phi, małe phi, więc uwaga, a tu phi, duże phi, to jest strumień indukcji magnetycznej. Więc ta, tam, gdzie jest to duże phi z B, to jest strumień indukcji, ale tam, gdzie jest to phi bez żadnego indeksu, to jest ten, ta zmiana kąta, bo phi to będzie kąt, a tu akurat zaznaczam jako zmianę kąta. Czyli, czyli to jest małe phi, a to jest duże phi. Tak? Więc proszę nie mylić jednego phi z drugim. To, to phi bez, bez inde-, symbolu indeksu B to jest kąt, a to phi, duże phi z indeksem B to jest strumień indukcji magnetycznej. No więc Strumień i też była lekcja, gdzie uczyliśmy się obliczać zmianę strumienia w szczególnych przypadkach. Więc w zależności od tego, czy indukcja się zmieniała, wartość indukcji się zmieniała, czy wartość powierzchni się zmieniała. Tu indukcja się nie zmienia, więc gdybyśmy od... i co więcej, ta indukcja tworzy z wektorem powierzchni, który jest prostopadły do powierzchni, kąt zero stopni, w we wzorze na strumień występuje, to jest będzie wartość indukcji.